Uwaga, no jak nie, to w takim razie, o, you are live. Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie na kolejnej kawie. Dzisiaj z powodów technicznych z drobniuteńkim opóźnieniem, ale to nie szkodzi. Cześć Tomaszu, dziękuję, że podjąłeś moje zaproszenie.
Cześć Grzegorzu, cześć, hej.
Tomaszu, będziemy rozmawiali dzisiaj o networkingu, przywództwie, sprzedaży, ale zanim do tego, to czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali?
No to było dobre kilka lat temu i właśnie poznaliśmy się w okolicznościach networkingowych, czyli na twojej akademii, tak.
Na mojej akademii. Tak, miałem co miesiąc to taka akademię przez parę lat, a teraz, prawda, z powodu koronawirusa i innych tematów się zakończyło. Natomiast zanim przejdziemy do naszej rozmowy, jak powiedziałem, przywództwo, sprzedaż, networking, w jaki sposób tobie networking pomógł w karierze, w twoim biznesie?
Wiesz co, ja jestem introwertykiem, dla mnie networking i w ogóle budowanie relacji nie przyszło naturalnie, więc ja musiałem trochę ten temat zrozumieć i to między innymi też jakieś kontakty z tobą, trochę też gdzieś ty masz pewne rzeczy na sumieniu, ale generalnie dla mnie networking, przywództwo, to wszystko są takie rzeczy związane z drugim człowiekiem, to znaczy z rozumieniem jego potrzeb, no bo są te mechanizmy takie, że kiedy ktoś nam coś próbuje wciskać, no to się bronimy, a kiedy się czujemy bezpiecznie, no to chcemy współpracować.
Aha.
współpracować. Ludzie nie chcą sprzedawców, ale chcą produktów, ludzie nie chcą narzucających szefów, ale z drugiej strony chcą wiedzieć, co mają robić, za co są odpowiedzialni.
Aha.
Więc zakładam, że te kompetencje networkingowe to jest taka umiejętność budowania relacji, budowania zaufania, no, która absolutnie w biznesie, w sprzedaży, w przywództwie no jest po prostu nieoceniona. Pewnie w każdej sytuacji będą trochę inne funkcje tego, ale, ale jest to bardzo, bardzo potrzebne, przydatne.
No właśnie powiedziałeś, że ty jesteś introwertykiem, ja jestem, jak widać, sto dwadzieścia procent ekstrawertyk i okazuje się, że dobrostan zarówno ekstrawertyka takiego jak ja na evencie jest fajną sprawą, ale ty jako introwertyk też potrafisz zadbać o swój dobrostan podczas networkingu. Jak to wygląda?
Wiesz co, to w ogóle słowo dobrostan jest, jest ważne. Dziękuję Ci za to słowo, bo ono dla mnie jest bardzo istotne, dlatego że w, chyba w pracy w ogóle, a w networkingu szczególnie, no bo czym jest networking? To jest budowanie relacji. I ta relacja jest wtedy prawdziwa, skuteczna i głęboka, kiedy obydwie strony wynoszą jakiś rodzaj korzyści, jakiś rodzaj satysfakcji. Dla mnie networking to jest taka umiejętność szybkiego zbudowania takiego poczucia bezpieczeństwa, poczucia więzi, poczucia bliskości i to jest chyba to, co dla mnie jest z kolei bardzo istotne, bo rzeczywiście um, ja widziałem cię wielokrotnie w akcji, ja nie mam tego rodzaju energii co ty, ale dla mnie z kolei to poczucie bliskości jest bardzo ważne, gdzieś tam to poczucie takiej wspólnotowości, Czyli pewnie ja mam pewnie mniej znajomych niż ty. No bardzo się staram, żeby te znajomości były głębokie. No to jest to, co mnie ratuje, to jest to, co w moim świecie bywa pomocne.
Tak, tak.
Więc zakładam, że, więc zakładam, że networking pozwala szybko osiągnąć jakość.
Jeden. O, to bardzo ciekawe pojęcie, aż sobie to zapiszę, być może z tego zrobimy posta. Mnie kiedyś, kiedyś jeden z profesorów z Uniwersytetu Warszawskiego powiedział, kto wiele obejmuje, niewiele ściska. Więc rzeczywiście ja mam pierdyliard tych kontaktów, ale niestety są relatywnie płytkie, ty masz ich dużo, dużo mniej, za to głębsze. No i każdy znajduje
Nie, nie, wiesz co, ja chyba nie chciałem takiej klasyfikacji. Jak mówiłem, to, to też to usłyszałem, że tu może się wkraść nam taki, taki podział, ale to chyba, to, to, to chyba bardziej chcę powiedzieć, że są ludzie, którzy rzeczywiście mają taki dar do, do wchodzenia szybko i to w sprzedaży to bardzo ładnie widać, czyli są ci sprzedawcy tacy bardzo ekstrawertyczni i czasem ja słyszę na przykład coś takiego, że introwertycy nie nadają się do sprzedaży, a to jest bzdura, a to jest bzdura kompletna, bo znam, żeby nawet chyba nie powiedzieć, że mam taką teorię, że w tych sprzedażach takich wymagających obsługi, takiego głębokiego zrozumienia drugiej strony, to nagle się okazuje, że kompetencje introwertyków są bardzo, bardzo przydatne, czyli ten taki, oczywiście introwertyków nierozumianych jako ludzi, którzy nie lubią ludzi, tylko raczej ludzi, którzy nie lubią tej, tej bardzo dużej ilości bodźców, bo to też trzeba zrozumieć, czym jest introwersja, bo czasem ona jest rozumiana jako, no jest taki, taka metafora człowieka w sweterku, który siedzi i tam robi wszystko, żeby nikogo nie poznawać, a to chyba nie o to chodzi, to bardziej jest kwestia jakiejś wrażliwości, to chyba bardziej jest kwestia tego, żeby, no to może nawet takiego na początku lekkiego dystansu, ale generalnie ja mam coś takiego w sobie, że ja bardzo lubię ludzi, bardzo chcę z nimi, to jest coś takiego, co, co bardzo mnie charakteryzuje.
wątek. No właśnie. Hmm. Zero, zero. Aha. O. To, to dodałeś taki ciekawy wymiar. Ja jeszcze takiej nie, zro-, nie zrobiłem sobie takiego, takiego, e, takiego Excela, takiego też, że masz introwertyk, ekstrawertyk i osoba lubi, nie lubi ludzi. Może być, że ekstrawertyk, który nie lubi ludzi, a introwertyk, który lubi ludzi, więc to jest taka, taka też może być pułapka rzeczywiście. Natomiast ciekawą rzeczą jest to, ponieważ szkolisz się z przywództwa i ze sprzedaży, to powiedz mi, jak tutaj, bo to, że warto do tego podejść w sposób metodyczny, tak jak do uczenia przywództwa i sprzedaży, to tutaj też przy networkingu y, warto podejść w taki sposób metodyczny. Rozumiem, że ty jako taki metodyk szkolący liderów, szkolący handlowców sobie wypracowałeś jakąś taką swoją metodologię, żeby na te, ten networking uprawiać.
Tak, Grzegorzu, obaj jesteśmy ludźmi, którzy dzielą się wiedzą i zakładam, że do tego, żeby dzielić się wiedzą, są potrzebne dwie kompetencje. Znaczy jedna to ta merytoryczna, czyli wiem, co wiem, czyli wiem, wiem, czego uczę, wiem, na jakim to jest fundamencie, ale druga wiedza to jest wiem, jak tego nauczyć. To znaczy wiem, jak działa ludzki umysł, ja mam swoją metodę, swoją metodę szkoleniową,
Hmm.
która uwzględnia to, że ludzki mózg stawia opór, że od pewnego momentu nie chcemy przechodzić przez zmianę i do tego, żeby pomóc drugiemu człowiekowi znowu się rozkleić, rozkleić nie w sensie emocjonalnym, tylko, tylko jakby wejść w taki proces zmiany, bo to o to chodzi, jest potrzebna cała seria działań.
Tak. Otworzyć.
Tak, i to jest, to jest już metodyka szkoleniowa, no i to trzeba umieć, to znaczy trzeba wiedzieć, co chcemy pokazać co ludziom, ale też musimy wiedzieć, jak to pokazać, czyli trochę jak ich wziąć za rękę i w sposób bardzo bezpieczny przeprowadzić przez proces zmiany, ponieważ no, ludzie przechodzą przez zmianę albo w bardzo silnym stresie, tylko to jest ryzykowne, bo później nie chcą wchodzić w procesy szkoleniowe i mówią nie, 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 żadnych szkoleń, albo w sposób bardzo bezpieczny i wtedy rzeczywiście ta zmiana następuje, ci ludzie nawet nie wiedzą kiedy, a, a wychodzą z tego procesu w jakiejś nowej wersji siebie.
Mhm. Aha. Aha. Uświadomiłeś mi, że ja no, prawie trzydzieści lat temu przeszedłem przez sześciotygodniowy kurs Change Agenta z Amerykanami z Organization and Development Institute z Ohio z Cleveland. I ich koncepcja była taka, żeby z tej grupy ludzi, którzy, którzy powinni tej zmianie być poddani, wybieram tych, którzy już w tej zmianie są, wspieram ich, a oni rozmrażają resztę organizacji, czy innym pokazują, że to jest możliwe. Nawet są różne, różne oczywiście podejścia. To twoje podejście bardzo mi się podoba, chętnie z niego skorzystał. A powiedz mi, jak tak patrzysz wstecz, to ilu ty osób zajmujących się sprzedażą przeszkoliłeś? Ilu handlowców przeszkoliłeś tak w swoim życiu?
Wiesz co, ja nie, to ja mam na sumieniu ze trzydzieści tysięcy ludzi i to nie mówię o konferencjach, tylko mówię o samych procesach szkoleniowych, ponieważ ja najpierw byłem szkoleniowcem wewnętrznym, to jest w ogóle taka historia, to, to jest bardzo fajna, to jest bardzo fajna szkoła, to znaczy w tym sensie, że jak się pracuje jako szkoleniowiec wewnętrzny, to ma się bardzo szeroką perspektywę dotyczącą tego, co działa, co nie działa, czyli cały czas jesteś z tymi ludźmi.
pięćset, tysiąc liczyłeś? Wow. A. Mhm. No tak.
I to tam była dla mnie duża część procesu, ale to, to tam było pewnie z dziesięć tysięcy ludzi, no a później już wszedł rynek otwarty. No i tych szkoleń cały czas jest dużo, czyli te, tych ludzi na salach, no to jest jednak jeden, dwa procesy szkoleniowe w tygodniu.
Pięknie.
Kiedyś szkoliłem bardzo dużo grupy ludzi, teraz staram się nie szkolić więcej jak siedem, dziesięć, dwanaście osób.
Aha.
Kiedyś pozwalałem sobie na takie procesy szkoleniowe, niekonferencyjne, gdzie uczestniczyło dwadzieścia kilka, ale to jest strasznie wymagające dla mnie jako szkoleniowca. Znaczy ja z tego wychodzę już styrany do granic możliwości, bo to ta taka, no jednak proces, proces szkoleniowy to jest proces, gdzie trzeba być tak na sto dziesięć procent przez dwa czy trzy dni, czy jeden dzień w tym takiej bardzo silnej koncentracji, to ktoś, kto nie był po tej stronie, to nie ma świadomości, jak to jest energochłonne.
No właśnie, kiedy szkolisz handlowców, to uczysz ich no, dosyć szerokiego obszaru, czy tam też jest chociaż jakiś taki kawałeczek tego, ja nazywam networkingu, bo jedną rzecz to jest to otwieranie, kiedy jesteśmy jeden na jeden, to czego ja głównie się zajmuję, to kiedy, to oczywiście to jest jeden na jeden, no niemniej jednak jest event, to nie jest to, że przychodzę do kogoś do, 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 do firmy, siadam w jego gabinecie, czy siadam w jego pokoju i sobie rozmawiamy i tam się szkolimy w sali szkoleniowej, tylko jesteśmy, tak jak ja wczoraj w Sheratonie, jest tam dwieście osób, prawda, część jest po raz pierwszy, część już któryś raz, część się zna, większość się nie zna, więc troszeczkę jak gdyby jest inna sytuacja, niemniej jednak ta relacja, nawiązanie tej relacji jest kluczowe, więc jak to jest w twoim przypadku, kiedy ty właśnie szkolisz w sali szkoleniowej i, i tutaj ten element, jakie tutaj dałbyś, jakoś taka twoja, twoja refleksja?
Networkingu. Wiesz co, moje zasoby są inne, więc ja nie jestem mistrzem networkingu, natomiast przez to chyba, że nie jestem mistrzem, ja długo studiowałem w szkole artystycznej i pamiętam takie podsumowanie, że najlepszymi nauczycielami wcale nie byli ludzie, którzy mieli to dane od Boga, bo oni mówili zrób to, a ci, którzy musieli sami przejść jakby swoją, swój trud jakiś, dawali narzędzia.
Hmm. Aha. Aha. Aha.
Oni mówili zrób to i to i to i wtedy osiągniesz taki efekt. I to chyba mnie jakoś dotyczy. Natomiast to, co mi bardzo styka, co jest bardzo zbieżne i uważam, że to jest coś, co jest mega istotne, to prawda jest taka, że ludziom się wydaje, że sprzedaż to jest jakiś rodzaj takiego trochę agresywnego wciskania.
Mhm. Mhm.
A prawda jest taka, że mądra sprzedaż jest czymś zupełnie innym, bo, ponieważ każdy z nas ma to doświadczenie handlowca, który nas atakuje, wtedy naturalnie się bronimy, więc w gruncie rzeczy nie mówimy, wtedy nie ma tego mądrego, fajnego procesu, w którym klient korzysta z wiedzy handlowca, a handlowiec ma szansę zbudować ambasadora marki, zarobić trochę więcej, ale też zakładam, że za to, że handlowiec więcej zarabia, to rzeczywiście jest wsparciem dla tego klienta w procesie decyzyjnym.
Mhm.
I to, co jest absolutnie niezbędne do tego procesu, to jest zbudowanie poczucia bezpieczeństwa i zbudowanie relacji. I żeby nie powiedzieć, że to jest, że tutaj te, te procesy networkingowe i sprzedażowe, one są bardzo bliskie siebie, one są bardzo zbieżne, dokładnie.
Mhm.
A jeżeli mówimy o przywództwie, to jest kwestia zaufania, czyli zbudowania w zespole poczucia bezpieczeństwa i komunikacji. I oczywiście zaufanie się buduje przez wiele lat, zdając egzaminy, ale też buduje się przez proste procesy. Znaczy ludzie muszą chcieć ci zaufać, otworzyć się. No i po to, żeby chcieli się otworzyć, trzeba też wiedzieć, jak postępować, jak działa ludzki mózg, co powinienem zrobić, czego nie robić, czego nie mówić, albo co, ja, co jak powiem, może zadziałać dwu, dwupoziomowo, czyli może dać nam dużo dobrego, ale też dużo złego, więc zakładam, że tu jest bardzo, bardzo wiele rzeczy zbieżnych.
Tak. Aha.
Żeby nie powiedzieć, że i trzydzieści procent moich szkoleń to jest właśnie networking, czyli umiejętność spowodowania, że druga strona nam zaufa.
To pięknie to ująłeś, bo ja rzeczywiście ten networking widzę, jak powiedziałem, generalnie wnętrze, jakiś spory event i tak dalej, ale ten moment styku człowieka z człowiekiem oko w oko, prawda, jest w zasadzie ten sam, prawda, także to jest, co prawda na evencie zazwyczaj jest tak, że no, w cudzysłowie mówiąc, nie sprzedaje się, tylko się nawiązuje tą relację i nie jest celem tej rozmowy kilka, kilkanaście minut, żeby sprzedać, tylko nawiązać relację. W tym procesie sprzedażowym, którego ty uczysz, to na początek jest tych kilka, kilkanaście minut na nawiązanie relacji, ale potem już jest przejście do omawiania produktu, usługi i tak dalej, prawda? Więc, więc jak gdyby tak sobie myślę, przynajmniej to jest w ten sposób.
Ale wiesz, ten mechanizm, zobacz, jest taki sam, bo w networkingu podchodzisz do drugiego człowieka, którego nie znasz i zakładam, że jeżeli robisz, jeżeli jesteś świadomym networkerem, to ostatecznie doprowadzasz do takiego poziomu, że druga strona mówi, o, ciekawy facet, ciekawe, co on tam jeszcze ma gdzieś z tyłu, e, może jest w nim coś ciekawego, może jesteśmy w stanie razem zrobić jakiś biznes, zakładając, że obydwie strony mają, jakby rozumieją, że w biznesie obydwie strony muszą, muszą odnieść korzyści, czyli że jeżeli jesteś mądrym networkerem budującym długofalowo swój świat biznesowy, swoją sieć kontaktów, to zakładam, że każdy rozumie, że jest kwestia najpierw zbudowania relacji, później dania wartości, czyli najpierw trzeba złożyć jakąś obietnicę, później tę obietnicę trzeba dowieść, ale żeby tą obietnicę złożyć, czyli żeby druga strona powiedziała, o, fajny człowiek, jestem ciekaw, co on oferuje, kim on jest, co, co więcej się za nim kryje, to, to, to jest networking, to są kompetencje networkingowe, to jest ta umiejętność spowodowania, że nie wiem, cztery, pięć, sześć osób na dziesięć powie nie tylko wyślij mi maila, nie wiem, zostaw mi numer telefonu, bo czasem robimy to tak na zasadzie, żeby z takiej kultury społecznej, ale że za tym idzie ciekawość drugiego człowieka.
Tak. Hmm. O. Tak. Tak. Aha.
Rzeczywiście jestem ciekaw, co ten człowiek oferuje, co, co za nim stoi i, i to jest ten mądry, mądry networking.
A ja jestem ciekaw, co widzowie, którzy nas oglądają, czy nas widzą, czy nas słyszą, w jakich są okolicznościach przyrody. Także będę miał tutaj prośbę, napiszcie, bo tu widzę Ewa Wilmanowicz, jest jeszcze tam jedna czy dwie osoby, które, które już skomentowały, więc czekam na kolejne komentarze. Natomiast powiedz mi, Tomaszu, jeżeli byśmy spojrzeli na tę metodę moją pięć P na wydarzeniach, że trzeba się do wydarzenia przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się, później podtrzymać relacje, który z tych pięciu P, no nie miałeś z tym żadnego, to nie było żadne wyzwanie, po prostu to jesteś cały ty, a z którymi no trochę trzeba popracować i jak, jak to wyglądało, jaką tutaj radę miałbyś dla innych, którzy, którzy też są introwertykami i tutaj ten networking, szczególnie na wydarzeniach, jest pewnym wyzwaniem.
Wiesz co, nie wiem, czy ja bym szufladkował to do, do introwertyków, bo to nie jest tak, że ja szkolę introwertyków, <laughs> tylko chyba to, że ja jestem introwertykiem, daje mi bardziej kompetencje takie, że to nie jest coś, co mi przychodzi samo, tylko ja muszę to zrozumieć trochę. Poczekaj, bo tutaj coś tam krzyczy, jakieś spotkanie, że muszę to, że muszę to zrozumieć, bo to nie jest tak, że ja szkolę introwertyków, tylko szkolę wszystkich ludzi.
Tak. Aha. Aha. No tak.
Wiesz co, z tego pięć P, no wiesz, no, w sprzedaży nie masz przemieszczania się, no w przywództwie masz przemieszczanie się, więc ileś tych elementów jest bardzo spójnych.
No tak. Tak.
No, generalnie musisz zbudować, musisz zbudować szybko relacje i to jest, i to jest to, co jest zbieżne.
Mhm.
No wiadomo, że w momencie, kiedy jesteś na evencie, to musisz wybalansować między ilością i jakością, czyli no, możesz się przykleić do jednej osoby, bo jest ci fajnie, a możesz poznać, wyjść z założenia, że poznajesz dwie, trzy, cztery osoby.
No tak. Mhm.
Znowu, no, to jest ryzykowne, znaczy to, to znowu chyba to, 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 to już kwestia jest bardzo indywidualna, pytanie, kogo spotykamy.
Ale jak ty chodzisz na przykład, to ty zazwyczaj starasz się, masz jakieś założenie, że poznasz dwie, trzy nowe osoby, czy tak raczej idziesz, ja jestem takim improwizatorem i ja nigdy nie planuję, ale znam, moi rozmówcy kiedyś powiedzieli, Grzegorz, przez pa-, dłuższy czas chodziłem, staram się poznać minimum jedną nową osobę. Czy tutaj ty masz swoje, jak, jak, jak ty planujesz, jak chodzisz na eventy?
Wiesz co, ja się staram poznać jedną osobę, co do której mam takie poczucie, że mamy gdzieś ukrytą synergię, to znaczy, że może być coś takiego, że będzie nam blisko. Jeżeli taką osobę spotkam, to znaczy mam takie poczucie, że rzeczywiście coś nas łączy i ta synergia może być, to staram się tę relację pogłębić. Czyli czasem jest tak, że no wiesz, jak te rozmowy wyglądają. Czasem stoisz, bardziej słuchasz, czasem jesteś inicjującym rozmowę i gdzieś po paru minutach widzisz, że ta synergia może być, a czasem widzisz, że może jej nie być, więc czasem kurtuazyjnie mówisz dziękuję, cudownie się rozmawiało, a czasem rzeczywiście fajnie się <laughs> rozmawia, ale też masz takie poczucie, że tej synergii chyba nie będzie albo może jej nie być, a czasem masz poczucie, że ta synergia jest głęboka i oczywiście można się pomylić, ale to nie ma znaczenia, to chodzi przecież o to, żeby poznawać ludzi, żeby dawać siebie. Ja w ogóle tak jak obserwuję networking i trochę twoją pracę, Grzegorz, bo to jest coś, co, bo, bo znamy się już kilka lat.
No.
<laughs> Tak, prawda jest taka, że dla wielu ludzi twoje kompetencje, to czego ty uczysz, to jest też przełamanie t-, t-, takich podstawowych barier. Dla niektórych, tak jak dla ciebie, networking jest naturalną rzeczą, a niektórzy na początku szczególnie muszą mieć papiery, to znaczy muszą mieć jakieś kotwice w głowie, jak do tego podejść, nawet słowo uśmiechnij się dla ludzi nieraz, bo, bo ludzie są zestresowani, no i potrafią podejść i, i mają dobre intencje w środku, ale gdzieś zapominają o tym, że, że, że ten uśmiech jest po prostu potrzebny, że ludzki mózg go potrzebuje, że, że jak podchodzi do nas ktoś, kto nie jest uśmiechnięty, to natychmiast nakładamy na to jakieś interpretacje swoje.
Tak.
Te, te, te interpretacje są od czapy kompletnie, znaczy one nie muszą mieć nic wspólnego z rzeczywistością. I to jest to, do czego jest potrzebna wiedza, czyli tam, gdzie ludzie mają pewne rzeczy naturalnie, no to zakładam, że ich nie trzeba szkolić, natomiast tam, gdzie pewne rzeczy nie przychodzą naturalnie, to warto jest mieć jakąś metodę na to, Kurczę, obaj znamy pewnie wielu ludzi z branż przemysłowych, informatycznych, czyli takich prac, które raczej naturalnie nie kojarzą się z budowaniem relacji. I dla takich ludzi powiedzenie zrób to, zrób to, nie wiem, uśmiechnij się, opowiedz, nie zagaduj, posłuchaj, bo dla, dla ludzi bardzo ważni są oni sami, bądź zainteresowany drugim człowiekiem, nie próbuj zawładnąć tą przestrzenią, bo wtedy ten drugi człowiek będzie chciał poznać ciebie. To są takie informacje, które są bardzo przydatne, bo w stresie robimy różne rzeczy, które czasem bojkotują nasze własne cele.
No właśnie, chodzi o to, żeby nie bojkotować własnych celów, żeby osiągnąć to, co jest dla nas ważne, jednocześnie dać wartość klientowi, to, co bardzo ładnie tu powiedziałeś, padło o tym dobrostanie, żeby jednocześnie tak poszerzyć tą swoją strefę komfortu, żeby ten dobrostan samemu sobie zapewnić i też zapewnić, żeby nasi tutaj rozmówcy, nasi partnerzy biznesowi czy osoby, z którymi widać, że jest szansa na synergię, żebyśmy tutaj razem to osiągnęli. Także to jest, myślę, tyle, ponieważ no, czas nas goni, a żeśmy z małym opóźnieniem zaczęli, więc będziemy kończyli punktualnie. Bardzo, bardzo Ci, Tomaszu, dziękuję. Jeśli chciałbyś na koniec jeszcze jakąś jedną swoją złotą radą podzielić dla tutaj naszych słuchaczy, no to oczywiście będzie mi bardzo miło. Jeśli nie, no to w takim razie żegnamy wszystkich serdecznie.
Tak, wiesz co, mam po tej naszej rozmowie taką myśl dotyczącą własnych mocnych stron, własnych zasobów, żeby nie myśleć o sprzedaży i o networkingu szczególnie w takich kategoriach amerykańskich, że to jest taki przymus łażenia z uśmiechem od ucha do ucha, bo ludzie wtedy mają opór taki wewnętrzny, żeby pamiętać o tym, że my w tym networkingu, w tej sprzedaży mamy prawo być sobą, mamy prawo być prawdziwi, warto, żebyśmy rozumieli, gdzie mamy swoje mocne strony i po prostu poszli do drugiego człowieka, trochę opowiedzieli o tym mocnych stronach, poznali jego od tej prawdziwej strony. Sprzedaż amerykańska nie działa, czyli to takie włażenie kominem, jak cię wyrzucą drzwiami i networking, tak, i ten networking taki ze sztucznym uśmiechem od ucha do ucha też nie działa, to kompletnie, to kompletnie inne rzeczy. Wbrew pozorom to, co oferujemy, to jest bardzo poważna sprawa, do której jest potrzebna całkiem spora wiedza o ludziach, o sobie, o, o świecie, który nas otacza. Grzesiu, bardzo ci dziękuję za zamówienie, za zaproszenie.
I tego bardzo się cieszę w takim razie.
<laughs>
No i żeby nam zamówienia spływały, prawda, i na przemówienia, i na szkolenia. Wszystkiego dobrego, dziękuję, cześć.
Dziękuję ci, hej, cześć, pozdrawiam.